Szeroko!
Bramkarze gotowi?
Podejdź, Kuzia!
Spokojnie, spokojnie.
Jereś, Jereś po piłkę.
Teraz spokojnie. Brawo, bardzo. Ala, piłkę Tadziu do, do siebie. Graj, graj. Możliwe, że nie
Teraz Felcu twoja. Brawo na Zabierz się!
Teraz naciskaj, dawaj. Musimy to zakończyć. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Bardzo akcję kończy.
Każdy jednego!
A Tasiu śmiało podejdź teraz do przodu. Asekuruj Tadzia.
Janek, postawiaj krycie, każdy blisko z zawodnikiem.
Dobre, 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 zobacz. Dawaj jeszcze. Brawo, Gucio! Brawo, Alan.
Chłopcy, dwóch zawodników biega bez krycia. Janek, musisz wołać tutaj obrońców.
Alan, super, wrzutka. Brawo, Guzio, za znalezienie się, bardzo dobrze.
Podejdź! Wyżej!
Teraz, teraz, teraz.
Szerzej, szerzej, Adaś po piłkę, chodź.
Teraz, Alan, ale na tak.
Adam, ale szeroko przy linii. Zawężasz nam pole gry, utrudniamy sobie.
Śmiało, dawaj jeszcze. To nie faul. Piłkę graj. Jedź, Roman. Śmiało, dwa na jeden, szybciej. Brawo.
Brawo!
Ściana zburzone, byłeś tyłem.
Łapcie krycie. Natan, ty możesz być sam na połowie.
Biega jeden!
Nie, a Adaś, spokojnie, nie na jeden, jeden, tak.
Dalej są zawodnicy bez krycia. Graj, graj.
Graj, graj, graj!
Adaś, prawo.
Brawo!
Brawo, Jarek!
Ściana, ściana. Brawo!
Brawo!
Dawaj, dawaj, jeszcze. Brawo, Felcu teraz, super! Śmiało! Dobrze. Brawo, Adaś.
Szerzej, Jeremi, szerzej do linii, Adaś szerzej. Będzie więcej miejsca do gry.
Felcu! Felcu za tobą!
Teraz, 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 hop!
Felcu! Felcu!
Nie może wyjść z tego! Ej, jakim cudem wyszedł?
Mamy przewagę, wykorzystaj.
Roma! Roma!
Brawo, Adam.
Janek, troszkę szybciej decyzję podejmij. Jak już puszczasz piłkę z rąk, musisz wiedzieć, do kogo zagrasz. No.
Adaś, ty wracasz. Na po... Zostaje środek pomocy i napastnik.
Dawaj, środek!
Natan, musisz przesunąć, jak Olek zszedł do prawej.
Uwaga, uwaga! Dawaj!
Spokojnie, Michał. No.
Uważaj! Teraz Romaniuk!
Graj, graj, graj.
Jeszcze!
Janek, wejdź też do gry. Out, Polonia.
Graj! Do gry teraz!
Natan.
Nie kryty! Druga strona w ogóle!
Tak jest, out bramkowy.
Dwóch zostaje, cofamy się, dwóch zostaje. Troszeczkę bardziej w lewo. O tyle, starczy.
Olek,
Ala bliżej środka.
Śmiało, Janek, masz możliwość wcześniej to musisz zrobić.
Do linii. Brawo, dobra.
Brawo!
Wraca do Janek,
Tak szybciej.
Zostało kciuk. Tak w strefie zostań. Ala bliżej środka. O, dobra, starczy.
Jereś, aktywnie, Jereś, lewa strona.
Dawaj, teraz,
Plecy!
Brawo.
Nie daj!
Dobra próba, dobra próba.
Troszeczkę bliżej środka, dobra? Wcześniej
Bliżej niego! Adam, bliżej!
Dawaj, Tadziu, bliżej środka przesuwaj. I teraz szeroko.
Brawo, Jereś, do końca.
Tadzik.
Dawaj! Moja!
Jest poprzek.
Dawaj! Jeszcze! Bożki!
Dawaj, śmiało. Dawaj, daj mu linię.
Nie do tyłu! Daj! Jesteś drugą! Środek macie! Środek!
Chłopcy, pamiętajcie, asekuracji, wstajemy.
Biegamy teraz!
Natan sam wstaje, sam na połowie.
Z tyłu masz, z tyłu!
Jasio.
Teraz powrót! Adam! Trochę zeszła, Sora. Ale... Podaj. Dawaj! Dograj! Dla niego sior!
Polonia out.
Uwaga, tak!
Adam, chodź.
Tamtego! W polu karnym!
Pokaż kutem!
Jeden nie Tutaj, tak.
Yy, Mali.
Wracaj teraz! Ej, dawaj, Bartek!
Natan.
Ale teraz Adaś teraz tak jest.
Jest.
Adam, tak jak albo Roman.
Tak, dalej.
Wyjdź mu, Bartek, jakoś, no!
Jak teraz? Teraz się ograć, nie
Bartek, jesteś za wąsko. Jak mamy piłkę szeroko. Szerzej, Bartek, szerzej. Zobacz. Okej, dobra próba, Olek była.
Taki!
E, Jeremi, chodź. Natan, lewe skrzydło.
Prawy w lesie jesteście!
Ale.
Out! Sadziu lepiej! Out, żółci grają!
Weź go tak, weź go Pet!
Kapi lewy.
Dawaj, Bartek! Dawaj do przodu! Jest! Jest! Dawaj, Roman!
Zmieniaj!
Out, Irzyk.
Roman! Pierwszy pomysł miałeś bardzo dobry!
E,
Rób to!
Olek, chodź, odpoczniesz. Michał do środka. Michał Kownacki do środka pomocy.
Bartek!
Olo, szybciej wejdziesz.
Ja mam stanie.
Brawo, dawaj jeszcze, cofaj!
Brawo, koniu.
Graj. Kapi, graj, nie machamy rękami.
Ale gram kolor.
Zostań. Bartek, Bartek, wyżej, wyżej, wyżej. Mali.
Dawaj!
Brawo, Michał.
Tadziu, chodź! Tomek, prawa obrona!
Brawo,
Bartek, prawa pomoc. Co jest?
Sił zabrakło? No mało biegałeś. Out! Przyjmij lepiej piłkę.
Natan, chodź!
Out jest.
Zostaw Natan.
Antek,
Michał, wykonaj!
Rzuci out. Dawaj gości, pracuj!
Brawo, Michał.
Brawo, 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 brawo!
Brawo, Malina.
Nie bój się, no nie bój się. Nie bój się, graj.
Szerzej, Bartek, Bartek, szerzej, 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 bo zabieramy sobie miejsce do gry.
Graj!
Dobre, Mali.
Końca, nie fauluj.
Dawaj, Bartek!
Graj. Irzyk out.
Szybciej!
Trzymaj tą piłę, oni ledwo już dyszą, a ty jeszcze ich napędzasz! Poczekaj chwilę!
Lepiej gram. Uwaga, plecy! Łap, Janek!
Brawo, Kapin, za asekurację. Gramy, Janek, szybciej, bo nam się spieszy. Julek, szeroko do linii.
Brawo, Michał! Brawo! Dawaj, Julek! Trzymaj piłkę!
Dobre, dobre, panowie, dawajcie!
Popracuj, Konrad, popracuj. Dawaj, dawaj, Malina.
Zmieniaj, szybciej Adaś!
Lepiej! Mocniej! Dawaj! Mocniej zagraj!
Gorzki, chodź Janek! Guzio, do środka pomocy! Poka na atak! Brawo, Foka! Brawo, Foka!
Michał.
Brawo, Foka, bardzo dobrze!
Nie przepchniesz!
Rzut wolny.
Wolny!
Konrad, zapraszam.
Wolny!
Wypada przeprosić zawodnika jeszcze. Malin.
Jaki gol?
Dawaj do góry. Igor, potrzebuję pomocy?
Już odpocząłeś?
Brawo dla medyka.
Dawaj!
Dawaj, zobaczymy, gramy.
Łukasz!
Brawo.
Ojej, dobra. Dawaj! Druga strona, uważajcie! Olek, druga strona! Druga! Tam jest zawodnik! Tak, za chwilę będzie.
Spokojnie, Tak? Dawaj, masz przykładaj, też. Bez krycia jesteście.
Dobre, dobre, brawo. Daj foka, daj foka jeszcze.
Bartek, szeroko. Już. Bartek, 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 szeroko.
Łatwo.
Za łatwo, prasuj no! Ej!
Wolne.
Przepraszaj kolegę.
Michał, Michał. Próbuj teraz ty.
Michał,
Poczekaj, aż bramkarz ustawi mur.
Dobra, już!
Gramy.
Brawo.
Chujo idzie.
Uważaj!
Przodu.
Dawaj,
Szybciej, szerzej.
Graj! Środek wolny, prowadzi sobie tyle!
Szybciej, Adam.
Nie boli.
Tu dostaje.
Teraz ty, Janek.
Teraz, teraz.
Brawo, Kapi, dobrze.
Do tyłu dziewięć, do tyłu dziewięć. Do tyłu dziewięć. Jeszcze troszeczkę. Tak,
Czas, stop.
Czas, zapraszam. Dawaj. Spokojnie.